Pana zdaniem słusznie zrobił pan prezydent, zarządzając na sobotę żałobę narodową?
Wybrać każdy inny dzień. Pan prezydent będzie wtedy w Watykanie, tak przynajmniej media donoszą. Natomiast nie chciałbym, mam nadzieję, że to nie była złośliwość, żeby tylko plany związane z obchodami, które planował rząd, popsuć. Mam nadzieję, że to nie była złośliwość.
A widzi pan w tym szczyptę złośliwości, że pan prezydent w sobotę leci do Watykanu na pogrzeb papieża Franciszka, a jak mówią złośliwi, i zostawia Polaków z żałobą?
No, ja w tym widzę rękę słynnego już ministra u pana prezydenta, to gdybyśmy mieli się dopatrywać złośliwości, ale pan prezydent jest złośliwy wobec tego rządu od samego początku. Nie uznawał wyników wyborów, nie potrafił pogodzić się z tym, że jego partia, czyli PiS, przegrała wybory i przez miesiąc, kiedy można było utworzyć rząd, prezydent robił wszystko, by jak najbardziej to opóźnić, więc teraz szkoda, że przy okazji akurat takiego wydarzenia, bo jednak no, śmierć, żałoba to nie są elementy, które powinny być wykorzystywane do robienia złośliwości rządowi.